Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Przepraszam bardzo, ja dzisiaj tak lekko na sportowo. Zaraz będę grał w padla. Padel, no to taki bardzo nowoczesny sport jest, to znaczy znany już na południu świata i w Hiszpanii nawet popularniejszy niż tenis. Ale to nie to, żebym się chwalił. Potem jadę do roboty, do malinowych hoteli. Jeżeli ktoś z Państwa akurat tam przebywa, to będę dzisiaj i w zdroju, i w raju. Proszę Państwa, kochanego, przechodzimy do Adremu. Oczywiście to jest <laughs> powiedzenie głupiaste. Adrem. Przechodzimy, mianowicie nasz prezydent, trzeci odcinek z rzędu, Boh Trojcu lubit, o prezydencie Nawrockim, zawetował. Pierwsze weto prezydenckie dotyczyło ustawy wiatrakowej. Do melodii z przeboju. Boże, ten przebój ma 99 lat. Wyobraźcie sobie Państwo, że w 26 roku, 1926 śpiewał go Tadeusz Olsza. Potem również Łazuka. Króciutko i na temat. Zapraszam Państwa gorąco. Czy znacie weto Don Karola, huncwotów króla i kibola, którego prezydencka wola wiatrakom każe mówić nie? Don Karolu, wieje wiatr od Bałtyku aż do Tatr.
Wiatru pęd darmo jest za oknami, po co walczyć ci więc z wiatrakami?
Don Karolu, myśl choć raz, Don Karolu, węgiel pas.
Dziś obciachem jest nad obciachami walka z wiatrakami.
Króciutko było, prawda? No tak. I ciekawe, co Państwo na temat wiatraków. Mnie się podoba. Lubię, jak tak mlą, mielą, tak, no nieważne, co robią, w każdym razie dają energię. Czystą dosyć. Kartka z kalendarza, 23 sierpnia bieżącegoż rokuż i sobota i Co ciekawe, obchodzą dzisiaj Apolinary i Róża, a także Archelaus, Brygida, Cyriak, Feliksa, Filipa, Flavia, Flawian, Ireneusz, Jakub, Kalinik, Klaudiusz, Leoncja, Lubomira, Maksym, Piotra, Sulira, Cydonia, Teonilla, Walerian, Wiktor, Zacheusz i Żelisław. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Nietypowe święta, no jest Europejski Dzień Pamięci Ofiar Nazizmu i Stalinizmu dzisiaj. I jest Międzynarodowy Dzień Pamięci o Handlu Niewolnikami i jego zniesieniu. Przysłowie na dziś: gdy księżyc w pannie ogrzmoty, 50 dni pluszczą sloty. To chyba stare jakieś bardzo przysłowie. Natomiast Papa Franciszek, autorem cytatu dnia: świętość nie oznacza robienia nadzwyczajnych rzeczy, ale jest robieniem tych zwyczajnych z miłością i wiarą. Ja z miłością absolutnie dedykuję Państwu grę półsłówek, którą <laughs> sam wymyśliłem. Bącik Kasi i Słodzik przy lupie. A takie mi głupie wyszło. Dziękuję Państwu uprzejmie. Do zobaczenia, do jutra.